Słuchajcie, widzowie, wiem, że siema, tak nie, nawet się nie umiem przywitać, ale serię Survival, dokładnie ten specjal na 10 subów będę musiał przesunąć niestety. No z powodu lagów, które robią się podczas nagrywania. Nie lagów gry, że mam po 30 klatek, a 30 klatek jest zauważalny tak naprawdę jakby na samym już nagraniu i no co ja mam począć, nie będę wam czegoś takiego wysyłać, a też nie będę wam wysyłać niezlagowanej wersji, która po prostu no jest bardzo słabej jakości. Staram się wysyłać filmy w HD i za to może jutro pojawi się odcinek na Lamowy Utopiec Programming. Link do kanału będziecie mieli w opisie. A jak zostawicie pod tym filmem, jak będzie pod tym filmem do godziny 18 20 wyświetleń, no to spróbuję nagrać coś no właśnie na Lamowy Utopiec Programming. Może mi się nie zatnie. No i w sumie to tyle. Też zapraszam was na Twitcha Gnojowic Studio, ale to i tak nie będzie dzisiaj raczej live'a, więc no to po prostu możecie tam zaobserwować. Tyle chciałem wam powiedzieć, bo nie mam nic tak naprawdę do gadania. Jutro spróbuję coś wrzucić na mój główny kanał. No i jak mówiłem, do 18 wbijamy 20 wyświetleń i jazda z tematem będzie. Na Lamowy Utopiec Programming.